At MonaVie, our commitment to your overall health extends far beyond the first sip.
W MonaVie troszczymy się o zdrowie od pierwszego haustu. Poświęciliśmy się trosce o uprawę, krzewienie i ochronę unikalnych na świecie roślin, źródeł zdrowia.
Dedicated to unlocking, sharing, and protecting the Earth's most unique health-giving resources, we create products that help people lead healthier, fuller, more meaningful lives.
Tworzymy produkty, które pomagają żyć życiem o większym znaczeniu. Osiągnęliśmy to, wydając na badania miliony dolarów i przeprowadzając ponad 50 badań laboratoryjnych opublikowanych w znanych czasopismach naukowych.
Backed by millions of dollars of research and more than 50 scientific studies, 8 of which have been published in peer-reviewed journals, our product ingredient technology is based on cutting-edge science conducted in partnership with renowned research institutions and universities, as well as leading authorities on health and nutrition.
Wysoka zaawansowana technologia wytworzenia produktów jest wynikiem współpracy z uniwersytetami i instytucjami badawczymi pod okiem światowej sławy autorytetów w dziedzinie dietetyki.
You know, at MonaVie, science is absolutely critical.
Nauka w MonaVie jest najważniejsza.
It validates our products and it really sets us apart from others in our space.
Nadaje wartości naszym produktom i nam zapewnia czołową pozycję w branży.
What helps us do that is creating this incredible scientific advisory board that is really made up of the best experts in their independent scientific fields.
Pomaga nam w tym naukowa rada doradcza i najlepsi niezależni eksperci.
It's clear that people's eating patterns leave a lot to be desired.
Nasze nawyki żywieniowe pozostawiają wiele do życzenia.
We're eating way too much saturated fat, trans fat, and cholesterol, and not enough foods that are rich sources of healthy nutrients.
Jemy o wiele za dużo tłuszczów nasyconych i cholesterolu, a za mało produktów dostarczających zdrowych składników odżywczych.
All nutritionists recommend that people consume a diet rich in fruits and vegetables and emphasizing those that are rich in antioxidants.
Nasi dietetycy zalecają jedzenie dużych ilości warzyw i owoców, zwłaszcza tych bogatych w antyoksydanty.
Our current research has shown us that the acai berry is one of nature's richest sources among fruits of antioxidant phytochemicals.
Badania wykazały, że acai jest najbogatszym naturalnym źródłem antyoksydantów.
I'm confident that our current and future research will bear out many more additional health benefits associated with consuming the acai berry.
Uważam, że w przyszłości odkryjemy jeszcze inne dobroczynne skutki spożywania jagód acai.
What we need to do is to find ways to encourage people to live a lifestyle that is more active and to consume more portions of fruits and vegetables.
Trzeba zachęcić ludzi, by prowadzili aktywniejszy tryb życia i lepiej się odżywiali, konsumując więcej warzyw i owoców.
Alternatively, if you can't manage 10 portions a day, which most people can't, what we need to do is to find ways of concentrating those protective elements in fruits and vegetables and representing them in a format which would be more convenient to a 21st century audience.
Dlatego poszukujemy sposobów, by ich ochronne substancje podawać w formie skoncentrowanej i wygodnej dla człowieka XXI wieku.
We've heard literally thousands, not hundreds, but thousands of cases now of individuals who consumed product with acai in them, and they are just so surprised by how quickly the response has been to mitigate and override problems that they've had for many years.
Mamy już tysiące osób, które uzyskały pozytywne efekty zdrowotne dzięki produktom z acai. Są zaskoczeni szybkością, z jaką organizm pokonuje problemy występujące od lat.
You know, at MonaVie, we're constantly looking to formulate products that really can enhance people's lives from a quality standpoint as well as a health standpoint.
W MonaVie szukamy takich produktów, które poprawiałyby życie, zdrowie i jakość życia.
In fact, just 4 ounces of our proprietary juices provide you with the antioxidant capacity of approximately 13 servings of common fruits and vegetables.
Tylko 113 gram naszego produktu dostarcza tyle antyoksydantów, co 13 porcji warzyw i owoców.
Delivering a wide array of antioxidants, vitamins, and phytonutrients, every serving is guaranteed to be as efficacious as it is delicious.
Dostarczając szeroki wachlarz antyoksydantów, witamin i składników odżywczych, gwarantujemy, że każda dawka produktu jest tak samo skuteczna jak pyszna.
Featuring a synergistic fusion of 19 nutrient-packed fruits, each of our premier health juices provides the nutritional benefits of some of the world's most extraordinary fruits.
Ta mieszanka jest połączeniem 19 wyjątkowo odżywczych owoców z całego świata.
While scientific studies validate the incredible antioxidant power of acai, we took our research even further to create a groundbreaking complex to share with the world.
Badania udowodniły niesamowitą moc antyoksydantów jagody acai. MonaVie poszło krok dalej. Poprzez kolejne badania opracowało wyjątkową, innowacyjną formułę najczystszej postaci acai, którą postanowiło podzielić się ze światem.
Asavi. Available exclusively in MonaVie products, Asavi is the world's purest, most potent form of acai.
Asavi, dostępnej wyłącznie w produktach MonaVie.
This antioxidant-packed ingredient combines our patented acai and Juçara freeze-dried powder and puree with Enlivenox, a proprietary acai compound that boasts 10 times more polyphenols than traditional acai.
Połączyliśmy w nich opatentowane, bogate w antyoksydanty puree z acai z enliwenoksem, najważniejszym związkiem acai. Zawiera on 10 razy więcej polifenoli niż tradycyjne acai.
But we didn't stop there.
Na tym nie koniec.
We fortified our balanced blends with beneficial fiber, key vitamins, including antioxidant-rich A, C, and E, and exciting new superfruits like jabuticaba and maqui.
Wzbogaciliśmy nasz produkt w dobroczynny błonnik i witaminy bogate w antyoksydanty jak A, C i E. Oraz nowe wspaniałe owoce jabojkara i maki.
Antioxidants like those found in our nutritious products help prevent free radicals from attacking healthy, functioning cells, which can damage cell membranes, accelerate the aging process, and contribute to certain ailments.
Antyoksydanty znajdujące się w naszych produktach zapobiegają atakowi wolnych rodników. Rodniki uszkadzają ściany komórkowe, przyspieszają proces starzenia i przyczyniają się do pewnych chorób.
While stress, lack of sleep, a poor diet, UV radiation, exercise, and pollution can all contribute to the formation of free radicals, there are hundreds of thousands of published scientific studies documenting the antioxidant benefits of fruits and vegetables.
Stres, brak snu, uboga dieta, promieniowanie UV, sport i zanieczyszczenia mogą przyczynić się do powstawania wolnych rodników. Setki tysięcy badań naukowych dokumentują dobroczynny wpływ antyoksydantów zawartych w warzywach i owocach.
A food's antioxidant benefits are measured in oxygen radical absorbance capacity units, otherwise known as ORAC.
Antyoksydacyjne własności owoców mierzy się ich zdolnością do wchłaniania wolnych rodników. W skrócie ORAC.
This is a scientific way of looking at specific antioxidants and their potential to help defend against free radical attacks.
To naukowe podejście do działania antyoksydantów i ich możliwości chronienia przed atakami wolnych rodników.
On a gram-for-gram basis, MonaVie's freeze-dried acai and Juçara powder has a higher ORAC score than any other fruit or vegetable tested to date.
Liofilizowane acai MonaVie i proszek z jukary mają największy współczynnik ORAC ze wszystkich przebadanych owoców i warzyw.
Delivering powerful benefits in every bottle, our scientifically advanced products are the perfect addition to a well-balanced diet.
Każda butelka naszych naukowo zaawansowanych produktów wywiera potężny efekt, tworząc idealny suplement zrównoważonej diety, dostarczając szerokiej gamy antyoksydantów i wartości odżywczych.
They combine the convenience you want with the nutritional benefits you need.
To połączenie pożądanej wygody i potrzebnych składników odżywczych.
From healthy, sustained energy and antioxidant support to joint, heart, and immune health, our products are products with purpose.
Od zdrowej, długo uwalniającej się energii i ochrony przed wolnymi rodnikami do wspomagania układu odpornościowego.
Take a stand against free radicals with MonaVie Essential.
Nasze produkty mają znaczenie. Walka z wolnymi rodnikami poprzez MonaVie Oryginal, które jednocześnie odżywia Twoje ciało i chroni Cię na poziomie komórek przed uszkodzeniami wynikającymi z utleniania oraz broni przed przedwczesnym starzeniem.
Scientifically formulated to support your body's nutritional needs, this antioxidant-packed juice promotes overall health and longevity. Providing important nutritional benefits, it protects your body at the cellular level to help fight oxidative damage and aging.
Puść organizm w ruch z MonaVie Active.
Get your body in motion with MonaVie Active.
Ta zaawansowana mieszanka wartościowych owoców i naukowo wzbogaconej glukozaminy zwiększa Twoją mobilność stawów i gibkość.
This advanced blend increases joint mobility and flexibility. Designed to offer protection against cellular oxidation, this glucosamine fortified formula encourages the production of glycoproteins, which help your body develop and maintain healthy connective tissue and joint cartilage.
Wspomaga tworzenie się zdrowej tkanki i chrząstki stawowej. Zawierający Asavi chroni przed utlenianiem komórek. Osoby regularnie zażywające MonaVie Active obserwują wzrost witalności i poprawę zdrowia.
Drink to your heart's content with MonaVie Pulse. This heart-healthy blend features resveratrol and plant sterols, which have been clinically shown to help lower cholesterol.
Wypij za zdrowie swego serca MonaVie Pulse. Ten produkt zawiera antyutleniacze i sterole roślinne.
This cardioprotective juice supports optimal cell health while fighting oxidative damage and aging.
Zaprojektowany w zgodzie z Twoim sercem skutecznie zmniejsza poziom cholesterolu.
Studies show that consuming at least 0.8 grams of plant sterols each day may reduce the risk of heart disease.
Badania wykazały, że konsumpcja 0,8 grama steroli roślinnych dziennie może zmniejszyć ryzyko chorób serca.
Just 4 ounces of MonaVie Pulse provide the daily recommended amount.
113 gram MonaVie Pulse zawierają tę ilość.
MonaVie Immune is your daily defense for a healthier life.
Zoptymalizuj naturalną ochronę organizmu z MonaVie Immune. Ta korzystna mieszanka zawiera 19 owoców i Wellmune, wzmagający siły obronne organizmu.
This body beneficial blend features Wellmune, which has been clinically shown to strengthen your body's immune system. Supported by 7 clinical studies and more than $250 million in research, Wellmune is a unique complex carbohydrate that helps safeguard your body against potentially harmful microorganisms.
7 badań klinicznych i testy za 250 milionów dolarów doprowadziły do stworzenia Wellmune. Optymalizuje Twój system immunologiczny, pomaga Ci chronić się przed szkodliwymi mikroorganizmami.
This scientifically advanced juice also combats cellular oxidation and aging while helping protect your body year-round.
I tak samo jak każdy produkt MonaVie walczy przeciwko utlenianiu i przedwczesnemu starzeniu się komórek. Pobudź ciało i umysł łykiem długo uwalniającej się energii.
Recharge your body and mind with a boost of sustained energy.
MonaVie EMV oraz Emv Light to pobudzająca mieszanka owoców bogatych w antyoksydanty.
MonaVie EMV and EMV Light boast 100% natural sources of energy.
Zawiera super owoc, acai i inne w 100% naturalne źródła energii, w przeciwieństwie do tradycyjnych napojów naładowanych cukrem i stymulantami.
Made with the natural goodness of fruit juice, both feature palatinose, which has been scientifically shown to promote a steady stream of energy over a longer period of time.
MonaVie EMV i Emv Light to naturalne owoce oraz izomaltuloza. Naukowo wykazano, że zapewnia ona stały dopływ energii przez długi czas.
Enhance performance, promote alertness, and support endurance with the healthy, sustained energy of MonaVie EMV and EMV Light.
MonaVie EMV Light działa tak samo, ale zawiera tylko połowę kalorii. To dzięki naturalnej słodyczy najczystszego wyciągu z liści stevii.
It's a healthy solution to your everyday energy needs.
Od pierwszego łyka do ostatniej kropli nasze produkty mają głębsze znaczenie.
From the first sip to the last, our products are products with purpose.
Dzięki nauce korzystamy z dobrodziejstwa najzdrowszych zasobów ziemi.
Backed by science, every serving offers unparalleled nutritional benefits for a healthy and active lifestyle.
Każda porcja to niezrównane własności odżywcze, zdrowsze i aktywniejsze życie.
Enjoy the extraordinary goodness of MonaVie products today.